Jeśli zarządzasz podróżami służbowymi, to doskonale wiesz, ile to zajmuje czasu. Chcę Ci pokazać, jak platforma WorkTrips upraszcza każdy rodzaj delegacji. Od pojedynczego wyjazdu aż po skomplikowane logistycznie podróże grupowe. Zobacz to ze mną na dwóch szybkich przykładach. Zaczynamy od klasyka. Pojedyncza podróż służbowa. Twój pracownik wysłał wniosek o podróż. Zamiast szukać maila, wszystko masz od razu w jednym miejscu, na swoim profilu. Jednym rzutem oka widzisz wszystkie szczegóły, ale spójrz na ten zielony znaczek, to jest najważniejsze. System już za Ciebie sprawdził, czy rezerwacja mieści się w Twojej polityce podróży. Wszystko się zgadza. Jedno kliknięcie i gotowe. Twoja praca jest skończona, a pracownik dostaje potwierdzenie rezerwacji na maila. Proste, prawda? To była codzienność. A teraz pokażę Ci prawdziwą magię, która zmienia zasady gry. Co jeśli musisz wysłać cały dział na konferencję? Tutaj z pomocą przychodzi funkcja eventów predefiniowanych na platformie WorkTrips. Zamiast powtarzać ten sam proces 15 razy, tworzysz jeden inteligentny szablon. Definiujesz w nim wszystko. Daty, budżet, zapraszasz uczestników, wybierasz miejsce docelowe i tworzysz wydarzenie predefiniowane. Pracownicy sami dokonują rezerwacji w ramach Twojego szablonu. A Ty? Wchodzisz na swój profil i masz wszystko łącznie z budżetem wydarzenia w 100% pod kontrolą, zgodnie z regułami, które ustawiłeś. I tak to właśnie działa. Niezależnie od tego, czy zarządzasz jedną delegacją, czy wyjazdem dla całego zespołu, uzyskujesz pełną kontrolę, prostotę i bezcenny czas. Chcesz zobaczyć, jak te funkcje mogą ułatwić Twoją pracę? Umów się na prezentację systemu WorkTrips. Pokażemy Ci więcej szczegółów.